Kulturę morską.
Czyli kulturę morską i nie tylko. No w zasadzie i dzisiaj o tym wszystkim będzie, bo życie z pasją. Życie z pasją kapitana Grycnera.
Dziękuję za dobre słowa, prawda? No my już tyle razy, żeśmy się spotkali i pewne opowieści były różne, natomiast teraz rzuciłem tutaj książkę najnowszą, która jeszcze pachnie świeżością, nazywa się Życie z pasją i tutaj leży, proszę pooglądać, a przy okazji zobaczyć sobie jeszcze coś takiego. To jest też ciekawostka. To jest ciekawostka, którą wydawałem na statku takie książki, pisałem i wydawałem i ta książka jest w 7 językach, łącznie z chińskim. I muszę powiedzieć, że ta książka Sailor's Life, czyli życie marynarskie, które tu leży, jest prawdopodobnie we wszystkich językach świata. Dlaczego? <laughs> To jest ewenement, dlatego że przetłumaczyłem tą książkę na angielski. Potem dałem moim załogom, a one z angielskiego tłumaczyły na chiński, bo pływałem 3 lata jako kapitan z Chińczykami, załogą 25 Chińczyków, prawda, i ja, i pierwszy mechanik Polak. Dwóch nas było. Przetłumaczyliśmy to na różne języki, na różne. Z angielskiego, mojego angielskiego na różne języki. Ale to nie koniec, bo zawiozłem tą książkę, to jest jeden z egzemplarzy, bo ich zrobiłem więcej, na Mississippi. Do księdza, Chris Garrett się nazywał. I ten ksiądz, jak mu powiedziałem, że moja idea jest, żeby moja książka była na całym świecie, na całym świecie, we wszystkich językach świata, na to on powiedział, że nie ma sprawy, bo u mnie w Ameryce, w moim kościele są wszystkie języki świata. Tak to jest w Ameryce. I z tych języków, czyli z mojego angielskiego, czy z innych chińskiego, poszło w świat. Dokąd? Najpierw okazało się, że zrobili 600 delegatów. 600 delegatów zjechało do Mississippi z całego świata. Stella Maris, katolickie misje i domy marynarza. 600 delegatów widziało tą moją książkę i przyjęło moją ideę, że puścimy to w świat i zrobimy międzynarodową bibliotekę. Morską międzynarodową. Ja księdzu temu, Chris Garrett się nazywa, powiedziałem, ja bym chciał w przyszłości przeczytać opowiadanie chińskiego kapitana po polsku. Bo jest to wszystko możliwe, prawda?
Bo tłumacząc to w różny sposób, z innego, z tego i tego, dochodziło do tego, że ktoś przetłumaczy to na polski. Dlatego sprawdziłem to i ciekawostka, bo łapią mnie moi marynarze, którzy przyjechali, przypłynęli, jak to u nas mówią, przyjechali, a przypłynęli z Indonezji, w Szczecinie mnie łapią, mówią: dobry panie kapitanie, byliśmy w Indonezji i byliśmy w domu marynarza i ksiądz nas pyta, skąd jesteście? Z Polski. A to macie książkę Grycnera. To samo Kanada, to samo Stany i to samo okazało się, że książka poszła w świat. Ja jestem w Związku Literatów Polskich tutaj w Szczecinie, <laughs> spotykamy się i ja jak im to mówię, że za darmo, za darmo przetłumaczyłem moją książkę we wszystkie języki świata, to oni mówią, jest to niemożliwe. A jednak jest coś, co jest możliwe, nie? No bo jak? Żeby przetłumaczyć to, kochani, ja tłumaczyłem też tą książkę po hiszpańsku, bo jestem hiszpańskojęzyczny, przetłumaczyłem i tu wejdę, zawiozłem z moją Grażynką na Wyspy Kanaryjskie po hiszpańsku i dałem menadżerowi głównego hotelu. Przeczytał to po hiszpańsku. O Jezus, a jakie przody mieliśmy od razu, nie? O Jezus i tak dalej. I mówi, panie kapitanie, czy ja mogę trochę poprawić? A ja mówię, no proszę bardzo. I wziął, bo mówi, wie pan co, ten hiszpański jest pański tutaj chilijski. A dlaczego chilijski? Otóż dlatego, że ja jak pływałem na jednym ze statków, to kapitan Chilijczyk mnie zmieniał i to zmieniał mnie przez miesiąc. I ja mu podrzuciłem to moje po hiszpańsku i on to poprawił, ale po chilijsku. No, rozumiecie, chilijski jest trochę inny od castellano, tak zwanego literackiego, a ja literackim pisałem. On to poprawił na chilijskie. No dobrze, ładnie, może być i po chilijsku. Tyle, że jak wziął to hotelarz, menadżer główny i poprawił niektóre tam wyrazy, to ja wziąłem i mówię, to nie jest po marynarsku, tylko po hotelarsku. <laughs> Kochani, widzicie, jak jest trudno złapać takiego tłumacza, który by przetłumaczył dobrze, bo musiałby być marynarzem.
Nie? Dlatego jest to ewenement, ta książka, nie? Sailor's Life, czyli życie marynarskie. Ale tu chciałem wam puścić film, bo mógłbym mówić, jak Boga kocham, bardzo dużo o różnych rzeczach, na przykład o tej książce, bo byłem 5 lat pilotem morskim i to jest jedyna książka o pilotażu Szczecin-Świnoujście, jedyna książka, jeden pan na wodowaniu z Uniwersytetu Szczecińskiego powiedział, to jest doktor honoris causa, załatwimy. No, było to parę lat temu i nie załatwił. Nie?
Ale Nobel był.
Nie wiem dlaczego, ale tu nie ma pewnej na tym filmie mojego żeglowania i ratownictwa morskiego. A mam takie opowieści, przy okazji jak będzie trzeba, to opowiem, gdzie uratowałem Niemca, trzech Francuzów, gdzie uratowałem Holendrów, gdzie wyciągnąłem Amerykankę Judy Lawson, prawda? I wszystko zwróciło mi się do dobrem. Dobrem. Bo Niemiec spod Berlina do dzisiaj dnia, a już 20 lat minęło, jak przyjeżdża do mnie i wszystkie uroczystości to my jesteśmy z Grażynką u niego pod Berlinem. I siedzi 100 żeglarzy i wszyscy, a ja w białym mundurze, a oni wszyscy mi brawo, że uratowałem Niemca. Ja, Polak, nie? <laughs> Nie, a Francuz Xavier Sergel, którego wyciągnąłem na Zatoce Biskajskiej i jego jacht z trzema Francuzami ciągnąłem przez 8 godzin do Portugalii, ten Francuz pisze i jak była podróż, zafundowałem mojej córce podróż poślubną do Paryża, bo Francuz pod Paryża, to narysował list, kamień pod domem pod Paryżem, bo się Francuz okazał, że jest dyrektorem atomowej fabryki i narysował klucz tu jest i to jest dom dla ciebie, jak chcesz tu mieszkać, to wszyscy mogą tu mieszkać w tym domu. Czyli wraca się. A tu, kochani, moje przemówienie w moim liceum, bo tu jest następny etap mojego życia, w moim liceum koło Torunia, w Chełmży. I tu się zdziwicie, bo nagle się okazało, bo ja kolejny raz odwiedzam liceum, kolejny raz otwieram i ciągle mówię, i to nawet dobrze mówię, jakby powiedzieć, wesoło i tak dalej. I I rezultat jest taki, że pani dyrektor, która tam rączki całowałem, pani dyrektor przyjechała do Gdańska na wręczenie Konrada. Nie wiem, skąd się dowiedziała. I kochani, jedziemy potem z Grażynką, a okazuje się, że pani dyrektor ustanowiła nagrodę indywidualności szkolne, bo była, prawda, w Gdańsku, jak dostawałem indywidualności polskie, ale pani dyrektor zadzwoniła i mówi: panie kapitanie, indywidualności szkolne, ale czy może mógłby pan zaaprobować, że będzie pańskim imieniem? A ja mówię: panie dyrektor, to pośmiertnie się robi. Ona: nie, pan jest najważniejszy. I od 6 lat jeżdżę i wręczam nagrodę, którą oni, moje liceum, to jest najbardziej wzruszające, nie fundują tą nagrodę, a ja oczywiście wracam moje książki, mówię przemówienia i tak dalej, opowiadam dzieciom różne rzeczy. No, na wesoło. Tu są absolwenci. Absolwenci tutaj są. Usłyszelibyście ciekawostkę, że wywołuję tych absolwentów, bo to jakby był głos, nie? I to fajną. Wszyscy się cieszą, bo mówię na przykład: o, Leonard Kujaczyński, to jest ten, który major radio lokacji, trochę napromieniowany i nam w nocy świeci. To są moje dosłownie. Spotykamy się przy tym kamieniu. I ja wymyśliłem stowarzyszenie, które nie jest oficjalne, ale mimo to spotykamy się wszystkich szkół morskich, czyli Szkoły Morskie Szczecina przy moim kamieniu. Coś takiego wymyśliłem i już pomału to się realizuje. Już mam 4 lata, jak się spotykamy przy tym kamieniu. 2016 rok, jak ten kamień rzuciłem. Bronisław Jany, 38 lat, pilot z mojego roku. Wiecie, co mówi? Wyszedł i mówi: to wszystko przez Grycnera. Nie? Tak powiedział. No ale zobaczcie, co się dzieje. Otóż chcę zjednoczyć, czy to państwowa, czy to wyższa, czy to akademia, czy to rybak, czy nie, to ja ich tu wszystkich zapraszam. Są rektorzy, są słynni, są, nie, już, niektórzy już nie żyją tutaj. Ten łysy taki z tyłu, co chodzi, to słynny Leduchowski, Wicek Leduchowski.
To kapitan, syn słynnego Leduchowskiego. Notabene moja Grażynka ma biuro na Leduchowskiego ulicy i powiesiła jego piękny
Wiedziała, gdzie sobie biuro otworzyć.
tablicę jego w swoim biurze. No ale kto zrobił tablicę? No. Bo tablicę taką zrobiłem na skwerze Kapitanów. Także niektórzy mieszkają na przykład na Leduchowskiego osiedlu i pytała się Grażynka, wiecie gdzie, kto to Leduchowski? Nie. No to wzięła i powiesiła i mówi, a teraz powiesimy na Leduchowskiego taką dużą tablicę, żeby każdy wiedział, że to <laughs> nie osiedle Leduchowskiego. Zajmuję się też takimi listami i tu napisałem. Listy oczywiście do pana marszałka, do pana prezydenta, do wszystkich pan. I tu, jak widzicie, spotykam się od przedszkola do Opola, prawda?